Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Cyfer, a to jest kolejny, tym razem już drugi odcinek z Minecraft Ultra Hardcore. Tak, witam wszystkich bardzo serdecznie po ostatnim odcineczku. Nic nie grałem, tak, tak jak obiecałem, nic nie ruszałem tutaj save'a mojego. E, I w dzisiejszym odcinku wybieramy się do kopalni, tak jak powiedziałem ostatnio. Bądź nie powiedziałem, bo nie pamiętam nawet. Tylko przydałoby się przespać, żeby nic nam się tutaj nie zrespiło na pewno. Wybieramy się dzisiaj do kopalni, ponieważ potrzebuję złota. Potrzebuję złota na złote jabłka. E, tylko czy ja mam coś, co by mi się przydało? Węgiel by mi się na pewno przydał. E, więcej pochodni, większa szansa na przeżycie i jeszcze dodatkowo mogę zrobić sobie drugie łóżeczko, co też byłoby dodatkowym ułatwieniem oczywiście e, przy zwiedzaniu cave'ów. Drzwi mogę zostawić, nie przydadzą mi się chyba w żaden sposób. E, I teraz tak, co ja wam obiecałem? Obiecałem wam, że jak będzie sześćdziesiąt, jak będą sześćdziesiąt cztery łapki, to robię water skilla. Czy skaczę do wody, tak? Ogólnie. I w sumie dobiliście te łapki. Ja sobie jeszcze kordy zapiszę. Także moi drodzy, dzięki serdeczne za sześćdziesiąt cztery łapki w górę pod ostatnim odcinkiem tak naprawdę. O, oberwaliśmy pół serduszka. Ciekawe w jaki sposób, bo wpadłem do wody. Więc nie powinienem nic oberwać tak naprawdę. Nie wiem, ten Minecraft jest czasami naprawdę zbugowany. Ale w tym momencie nie będę na to zwracał uwagi, bo musimy dzisiaj zdobyć jakieś surowce. Ktoś z was mnie trollował, że oczywiście tutaj gdzieś jest wioska, ale ja nie zauważyłem tutaj żadnej wioski na odcinku, jak oglądałem. A, także proszę nie trollować. Czekajcie, czy ja mam dźwięki w Minecrafcie? Nie mam. Czyli muszę jeden trik zrobić w tym momencie. Okej, weźmy tak, teraz na Ultra Motion. Okej, teraz już powinienem wszystko mieć w porządku. Przed chwilą nie miałem dźwięków w Minecrafcie, tak jest niestety czasami przy włączaniu Minecrafta z shaderami, że mi dźwięki gdzieś znikają. Nie wiem, może z-, ktoś z was ma jakąś metodę na to. E, muszę po prostu przełączyć czasami, e, Minecrafta i shadery na nowo, e, żeby, żeby, żeby te dźwięki były z powrotem. Nie wiem, czy można na to jakoś zaradzić, żeby nie trzeba było tak robić, bo czasami o tym zapominam, a lubię grać, kiedy mam dźwięki w grze, bo czasami podejdzie jakiś tam, e, szczwany creeper, creeper, szczwany creeper, ojeny, e, szczwany creeper i niestety za fajnie wtedy nie jest. Dobra, tu jest jakaś kopalnia, ale czy ja na pewno chcę chodzić po cave'ach, bo nie jest to mądre rozwiązanie, szczególnie na ultra hardkorze. Mówię, że to nie jest w ogóle mądre rozwiązanie, bo surowców więcej znajdziecie tak. A, wydaje mi się, że nie chcę tutaj schodzić. Oj, nie, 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 nie. Ja się nie zapuszczam w takie miejsca. Już dzisiaj straciliśmy kolejne pół serduszka. W tym tempie, e, to w kolejnym odcinku będę miał kolejne pół serduszka mniej. Trzeba uważać, ej. Kurczę, mam mało jedzenia. To jest kolejny minus. Możemy się przejść w sumie po powierzchni trochę. Może uda nam się znaleźć jakiegoś fajnego cave'a. E, plus może jakieś zwierzątka popolujemy sobie, e, co by zwiększyło nasze zapasy tutaj pożywienia na serii. Bo jak będę miał tylko tyle jedzonka, to nam na długo niestety nie wystarcza. Tak, tyle jedzonka to nam na parę odcinków maksymalnie, jak będę robił je w takiej rzadkości.
No okej, no tutaj nic nie widzę, żadnych zwierzątków. Szczęście, że w ostatnim odcinku znalazłem, bo dzisiaj miałbym totalne zasusz głowy. Jesteśmy oczywiście na biomie Plains, więc to jest wielce prawdopodobne... O, kurczoki, no. To jest kurcze jedzonko, jakie bym chciał. Oczywiście ja sobie je zabijam, mógłbym zrobić sobie farmę, ale na ten moment gry nie ma to sensu. Zrobimy sobie farmę zboża w kolejnym odcinku, jak powiedziałem. O fuck, uderzyłem go za słabe hity. Słabym hitem i niestety przetrwał. Chodź tu, kurczaku. Ok, mamy cztery kurczaki, tutaj jeszcze kolejne cztery, więc powinno nam to zwiększyć nasz czas przeżycia. O jakieś chyba dziesięć minut, nie wiem. Nie wiem, ile takie kurczaki wystarczą. Tak może ktoś mi powie kiedyś z obliczeń, ile taki przeciętnie jeden kurczak zjedzony w Minecrafcie, jeśli nie biegamy, daje, z tym, że ja jeszcze biegam, więc to jest dodatkowy minus do nasycenia. Nie na jedzenie, bo w Minecrafcie jest coś jak nasycenie? Czy to jest energia? Nie wiem. Ktoś z was może mi powiedzieć, bo to jakoś się inaczej mówi o Minecrafcie. To nie był poziom najedzenia, tylko poziom nasycenia bądź czegoś tam. O, i mamy krówki. No i fenomenalnie. I tu ile tych krówek? O jeny, jakie jest wspaniałe miejsce mi się wygenerowało. Jesteśmy ogólnie na Minecraft jeden dziewięć, moi drodzy. I ta seria prawdopodobnie będzie prowadzona na Minecraft jeden dziewięć. Wiem, że wyszły snapshoty do jeden dziesięć, ale ja nie mam zamiaru na nie przechodzić. Z racji, że... Z racji, że, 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 że jest jeszcze niestabilna, plus to byłoby możliwe nawet szkodliwe dla tej wersji Minecrafta. Poczekajcie chwilę. Okej, musiałem coś sprawdzić sobie tylko. Jakiś mi S M S-ik przyszedł. Ale okej, weźmy sobie, zbierzmy ile mogę tych krówek. Jakieś dwie chyba zostawię sobie tutaj, żeby na pewno móc je rozmnożyć później. Bo krowy to nie kurczaki, ich niestety jajkiem sobie nie przeniosę. Fajnie by było mieć jakieś stałe źródło pożywienia tutaj. Zresztą na zbroję też mogę je przerobić, od biedy ujdzie. Ale nie mam zamiaru, raczej zostawię sobie na enchant. Okej, no z, z wyprawy na cave'y tak naprawdę zrobiła nam się wyprawa na jedzonko. Ale to dobrze, musimy wszystko tutaj rozgraniczyć. Bo niestety, jak mówię, z moim zapasem nie zdążyłbym doczekać wyrośnięcia farmy. A z takim zapasem z, e, takiego porządnego stada krów, chociaż mi to bardziej na stado bizonów powinno wyglądać, z racji, że jeszcze na stepie bądź łące, nie wiem jak ten biom dokładnie, bo niektórzy na to mówią step, ja na przykład mówię na to step, a inni nazywają ten biom łąką. Co mi właściwie nie pasuje, bo łąka to nie jest żaden biom, bo łąka to jest po prostu, po prostu teren, gdzie nie ma drzew. No i tutaj by się też zgadzało, gdzie jest trawa, ale nie ma strefy klimatycznej chyba, gdzie jest łąka. Nie wiem. Musiałbym się upewnić, ale nie będę wam tutaj wymyślał nowych, prawda, pra-, praw biologiczno-chemiczno i tak dalej, bo to się naprawdę mija z celem. Tam mamy konie, tam mamy owce. No okej, mamy jakieś takie ży-, żyzne miejsce dosyć, gdzie tych zwierzaków jest naprawdę dostatek. Tam było jeszcze więcej krów, ale na razie wydaje mi się, że czterdzieści siedem mięsa to jest zapas na dłuższą chwilę.
Tu nie ma żadnego zejścia do cave'a, nie ma. I oczywiście dzisiaj standardowo odcinek będzie trwał dwadzieścia minut, tak jak powiedziałem, taki będę format odcinków tutaj prowadził, żeby było mi ciężej. Tu jest lawa, ok, czyli jakbym chciał lawę z powierzchni, to mam tutaj. Czy mógłbym się tutaj wkopać? W zasadzie mógłbym się wkopać w tym miejscu, ale tutaj mam cave'a. Mogę zaryzykować, ewentualnie skończymy serię na tym odcinku, no co tam. Mm, ale to jest fajny cave powierzchniowy, ej, naprawdę. Tylko czemu tutaj żelazo się nie może zrespić żadno, no? Na powierzchni byłoby o wiele fajniej i prościej dla mnie. Zagłębianie się w cave'y zwiększa ryzyko zrespienia się szkieleta. Jeszcze mam shadery i to mi widoczność pomniejsza. Akurat tutaj nic nie było. Okej, nic się tu nie zrespiło, ale żadnych surowców też nie widzę. Który tutaj mamy poziom? dziewięćdziesiąty ósmy, no. Wydaje mi się, że surowce się respią niestety normalnie poza węglem i tak dalej. Hmm, czyli możemy sobie w tym miejscu na przykład zrobić... O. Chciałem zrobić sobie w tym miejscu zejście, no ale jak widzę, już nam genera-, genera-, generowana mapa tutaj pomogła jak najbardziej. Więc weźmiemy sobie pochodnie do ręki. No i staramy się tutaj nie zdedać. No i to jest niestety styl wejścia, którego nie lubię, bo z reguły spadam w nie. Okej, tutaj mamy już szkieleta. Także wow. To było mega głupie, już serduszko mamy w plecy. Okej, nie, no to, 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 to ewidentnie będę się kopał gdzieś tutaj w bok, żeby nie wpaść tutaj do cave'a. Niestety ze szkieletami nie chciałbym toczyć pojedynków, póki nie mam swojego łuku. Plus póki nie mam jeszcze jakiejś zbroi i refili, tak, bo na razie to jest niestety totalnie nieopłacalna walka z nimi, tylko bym dostawał mączkę kostną, którą mogę co najwyżej sobie jedzonko przyspieszyć, a i tak mam już zapasy zrobione dzisiaj w odcinku. A, także głupotą byłoby się z nimi zmierzać. Tutaj. Jaki to jest poziom ze złotem najlepszy? Tego kurczę niestety nie pamiętam. A dobrą rzeczą byłoby takie rzeczy pamiętać, bo to by mi bardzo ułatwiło grę w tym momencie. Tutaj mamy dalej stone'a. Też jeszcze będzie całkiem dużo takich poziomów, gdzie będę musiał się przekopać przez kobla, niestety. I kończy mi się kilof, czyli w tym momencie muszę się kopać tutaj na bok. I zrobimy sobie jakieś tutaj stacje. Przyszykujemy sobie oczywiście crafting table. Ok. Nie mam żelaza, żeby zrobić sobie żelazny kilof. Kurczę, to muszę zrobić sobie kamienne. Najlepiej sobie od razu dwa skraftuję. Bo nawet jak znajdę jakieś żelazo, to i tak mogę korzystać z kamiennego nadal. A zresztą zawsze na zapas może zostać. A, także teraz musimy skopać gravel i skopiemy się teraz w tą stronę. Ok, mamy flint. Fajnie, dobra. Zabezpieczymy się w takie przedmioty, żeby nie trzeba było schodzić później do kopalni. Bo jak najbardziej chciałbym jak najwięcej surowców sobie zakopać, nakopać przy jednym takim podróży tutaj pod ziemię. sześćdziesiątą dziewiątą kratkę. Diamenty respią się od dwunastej kratki.
A żelazo chyba się zaczyna jakoś tutaj na sześćdziesiątej. Czy coś takiego, tak jakoś generatory mapy działają. Okej, czekajcie, skończymy sobie najpierw pierwszy kill off. I zobaczymy, sześćdziesiąta piąta kratka. Okej, powoli będziemy sobie schodzić, nie będę miał włączonego F trzy, bo na to się niestety nie fajnie patrzy. Okej, mamy tutaj ten cave obok. Powiem, że kusi mnie naprawdę, żeby wejść sobie do cave'a. Ale z drugiej strony, no nie chcę ryzykować kolejnej utraty serca. Dzisiaj już półtorej serduszka w plecy. Oho. Oho. Dobrze, że nietoperze nie atakują. Wow, słyszałem jakiś krok. Okej, tu zatykamy sobie. Tu mamy w razie czego wyjście, ale muszę je rozkopać. Bo słyszałem szkieleta. Już na pewno słyszę lawę. Okej, na szczęście tutaj nie ma szkieleta, mamy za to trochę przyspieszone zejście tutaj, ale gdzieś tutaj jest lawa, więc też muszę uważać, żeby się w nią nie wkopać. Naprawdę bym się przestraszył, jakby mi teraz nagle taki szkielet gdzieś tutaj wyskoczył. Byłoby to co najmniej niebezpieczne. Wiecie co, źle zrobiłem w sumie, że nie wziąłem sobie jabłek pod ziemię. Tak, mogłem dzisiaj jeszcze sobie jabłka nazbierać, zanim się wybraliśmy tutaj. Byłoby mi na pewno lżej na sercu, że miałbym tą pewność, że w razie czego mogę sobie już zrobić to jabłko i wyregenerować się, a teraz będę musiał jeszcze wyjść na powierzchnię, żeby to jabłko zdobyć. Nawet sobie żadnego, żadnej sadzonki sobie nie wziąłem. A można było w sumie wziąć. To nie jest głupi pomysł tak nosić. Niegłupim pomysłem byłoby też zrobić sobie takiego pod ziemią mm, pomieszczonka. Tak jak mam teraz nad ziemią, co jest trochę ryzykowne, szczerze mówiąc. Że w którymś odcinku w końcu spadnę. Tak można by pod ziemią zrobić jakąś taką kopułę niewielką, pod którą można by sadzić normalnie drzewa i tak dalej, zrobić sobie takie, wiecie, takie przetrwanie. Ale to, to, to niestety byłoby strasznie nudne i dlatego tego nie zrobię. Już jedną bardzo nudną rzecz robię w tym momencie i kopię się pod ziemię. Co jest naprawdę bardzo fascynujące pewnie. Ale cóż, taki temat odcinka, takie odcinki też muszą być. Tu muszę rejestrować wszystko, jak się dzieje, ale części z was to przecież odpowiada, naprawdę. A więc tutaj się nie ma co. dwudziesta piąta kratka, dwudziesta czwarta. Zaraz powinienem być na poziomie diamentów, ale jeszcze żadnego żelaza nie znalazłem. O, już mi się wydawało, że jakiś cave tu się wygenerował przede mną. To taka ciemniejsza tekstura andezytu. Skopmy się w dół jeszcze bardziej. Musimy dojść do tej dwunastej kratki. Tam będzie, jak znajdę jakieś diamenty plus znajdę jakieś żelazo, to będzie naprawdę dobrze. A tak póki co, to nie widzę tutaj żadnych surowców. Mamy siedemnastą kratkę, szesnastą, piętnastą. Pochodnie mi na zejście na dół wystarczy, więc na razie sobie ich nie dorabiam. Kilof powinien też wytrzymać. Do momentu dojścia na tą kratkę dwunastą. Zejdę chyba na dziesiątą, tak. Jak jesteśmy na dziesiątej, to możemy trafić jeszcze na diamenty mm, po boku i pod nogami ew- ewentualnie. Oj.
To by był już błąd, naprawdę. Ja bym zszedł jeszcze kratkę niżej, nie? Jak dobrze, że tym razem tak nie spieszyłem się na klocku. No dobra, to będziemy chodzić sobie po jedenastej kratce. Chociaż czy to dobre? Była tak lawa, nie? Tutaj ona jest. Okej, czyli na tym poziomie jest już lawa. Musimy na to jak najbardziej zważać, żeby nie wpaść sobie o jeno, ona tutaj się rozlewa, ojej. To jest kurczę niebezpieczna sprawa już. Na szczęście tutaj chyba się cave'y nie respią na tym niskim poziomie. Mm, także od jednej rzeczy jestem bezpieczny. O, fajnie, że tu jest granit i tu są inne takie po drodze, więc będziemy mogli sobie kopać jak najbardziej. O jeny, nie mam żadnego żelaza. No i to jest przykre niestety. Czy już... Tak, został mi ostatni kilof plus jeszcze kilof drewniany mam w ekwipunku. Jeszcze nie wywaliłem po pierwszym odcinku. Weźmy, sprawdźmy tutaj, czy nigdzie nie ma żelaza. Bo nie obraziłbym się za jakąś sztabeczkę taką. Właściwie za trzy sztabki. Fajnie by było sobie pokopać kilofem żelaznym już, a nie kamiennym. A, bo kamienny to szczerze mówiąc trochę tak kiepsko. No dobra, mamy tutaj dziesiątą kratkę i kopiemy się póki co do przodu. Bo będzie myślę to lepszy pomysł niż kopanie się na boki i robienie jakiegoś pomieszczenia tutaj. Jeszcze sobie nakopię przy okazji cobblestone'a. Mógł pomyśleć później o jakimś wejściu na moją wyspę latającą. Ale może o tym nie dzisiaj. No raczej dzisiaj nie będę o tym myślał jeszcze, okej. Skopiemy się dalej do przodu, osiem pochodni mi zostało. Powinienem na nie tutaj zważać, okej. Okay. Propos zadań, bo ktoś z was mi powiedział bardzo fajne zadanie. O, redstone, fajnie. Dobra, to tutaj mamy redstone. Naprzeciwko może żelazo jakieś? Mm, żebym wybudował sobie domek z cegieł, co normalnie w Minecrafcie nie jest jakimś wyzwaniem, to tutaj faktycznie na tym trybie świata plus jeszcze ultra hardcore jest fajnym zadaniem. Jak najbardziej sobie takie zadanko wykonam. Plus pomyślałem, że nie będę faktycznie żadnych nagród robił. Złoto, nice. Żadnych nagród sobie fa- faktycznie nie będę dawał za wykonanie zadań. Będą one po prostu, no dla wykonania dla mnie gdzieś mogę sobie odznaczyć, że zrobiłem zadanie. Będzie takie utrudnienie dla mnie na U H C, ale powiedzmy, że zrobię to w momencie, kiedy już będę posiadał jakiś tutaj stan majątkowy w Minecrafcie. Tu jest gdzieś cave, nie? A w cave'ie lubi być żelazo. Ok, zróbmy sobie kill off jeszcze jeden, wycofamy się trochę. I powiedzmy, przy tym redstone ustawimy sobie kolejne miejsce postojowe. W tym momencie robimy sobie crafting table. Ok, i musimy zrobić sobie piecyk. Piecyk też już mogę, mogę przyszykować, będę sobie tutaj przepalał. Um, a sądzę, że zaraz coś znajdziemy. Zróbmy sobie kill off, mam trzydzieści skóry. Czy chciałbym zbroję sobie z tego robić? Szczerze mówiąc nie chciałbym. Bo jest to, jak mówiłem wcześniej, marnotrawstwo takiego dobrego surowca. Dorobię sobie jeszcze, co prawda, trochę pochodni. Powiedzmy tyle, że jeszcze trochę węgla muszę zostawić sobie. O! Mamy cave'a. Cave jest oczywiście zalany.
Sobie zatkamy z tej strony, żeby nic w nas nie strzelało. Żaden pajączek nam tutaj nie wleciał. I tu mamy żelazo. No zobaczcie, jak świetnie nam się to układa. I mamy diamenty. No ej. To jest kurde fajna sprawa, naprawdę. Żelazo i diament obok siebie, wow. Dobra, wezmę sobie trochę tego żelaza. Zrobimy sobie zaraz e, kilofik. Ile tych diamentów? Wow, naprawdę nieźle. Mogę sobie już zrobić na przykład z nich e, mieczyk plus kilof, bo na pewno będę inwestował w diamentowy kilof zaraz od razu. E, czyli teraz muszę przepalić sobie, czyli dajemy sobie trzy węgle, no co tam. Zaszalejmy, szczerze mówiąc, e, nic nas to nie kosztuje. Przejdziemy się jeszcze do tych diamentów, obkopiemy je sobie. Mamy złoto, diamenty, żelazo, redstone. Ej, no fajnie. Naprawdę, już możemy wykopać sobie żelazo, a więc tym się już zajmę. Od razu sobie przetopimy zaraz całe. Bardzo fajnie, że taki dobry cave trafiłem. No niestety dostać od szkieleta nie uchyliłem się od strzału. O, tak mogę to ująć. I tu jest poziom dwunasty. O, to, to tak jak mówiłem, mniej więcej na tych poziomach się respi e, diament i respi się żelazo i respi się złoto. Aczkolwiek złoto i żelazo chyba cztery, nie, złoto się czterdziesty poziom mniej więcej respi, a diamenty chyba od dwunastego, ewentualnie na czternasty można znaleźć je bardzo rzadko. Chyba graf przedstawiał w ogóle gdzieś, graf przedstawiał gdzieś graf, który pokazywał, jak to się wszystko respi. Weźmy sobie resztę żelaza, mamy akurat na napierśnik w razie czego. Zbroja diamentowa byłaby niegłupia, gdybym miał tych diamentów naprawdę sporo, ale w tym momencie mamy ich tylko trochę. Okej, wykopiemy sobie najpierw złoto, bo to jest szczerze mówiąc nawet ważniejsze od diamentów na tą chwilę dla mnie. I mamy prawie na refila, o, z sześć, czyli jeszcze dwie sztuki złota musimy gdzieś tutaj wykopać, ale wydaje mi się, że w tym tempie naprawdę uda mi się to. Już tutaj rozkopmy, ej no kurde, naprawdę niezłe złoże. Czy to jest osiem diamentów, czyli jest to prawdopodobnie największe złoże, jakie można znaleźć. osiem bądź dziewięć, już teraz nie pamiętam, ale osiem diamentów to jest naprawdę spora ilość. I w tym momencie zrobiłbym sobie na pewno diamentowy mieczyk. Czy mógłbym zrobić sobie część seta? Nie wydaje mi się, żeby to było dobre rozwiązanie na ten moment. A na pewno zrobimy sobie mieczyk, bo mieczyk będzie dobrą rzeczą. Siekierki raczej nie chcę diamentowej. Nie jest to przedmiot, z którym bym jakoś tutaj... Nie jest O P według mnie, o, o tak. Mogę to ująć. I teraz jeszcze musimy zrobić sobie skrzynkę na zbędne przedmioty. Nie chciałbym nic tutaj wyrzucać zbytnio też. Dobra, na razie wyrzucimy sobie łóżko. No, nic nie chciałbym wyrzucać. Wyrzuciłem łóżko. Chciałbym jedynie sobie wszystko tutaj posegregować w tych skrzynkach. Diamenty trzymam przy sobie, bo i tak jak zdedam, to ich nie wykorzystam. Eee, tu farmy nie zrobię. Drewno mam trochę jeszcze zapasu. To powinno mi wystarczyć. Piórka mogę odłożyć. I drewniany kilof jak najbardziej może wywędrować sobie do skrzynki. Złoto od razu przepalimy, jak się przepali żelazo moje. I żelazo się już przetopiło, więc robimy sobie oczywiście napierdnik.
O, jeszcze fajny ten oczywiście dźwięk zakładania zbroi. A, diamentowy kilof zrobię sobie za chwilę. Jeszcze portalu do Netheru nie robimy oczywiście. Byłoby to irracjonalne do mojego poziomu gry. Muszę znaleźć jeszcze dwie sztabki złota tak naprawdę i nawet wszamać od razu całe ten. O, żelazo jeszcze lepiej. Jeszcze świetniej po prostu. E, ale będę musiał znaleźć gdzieś tutaj jeszcze dwie, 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 dwie rudy złota, żeby na pewno sobie zrobić tego refila. Znalazłem i tak bardzo dużo, bo sześć to i tak jest dużo złoże, bo z reguły się po cztery, po trzy respi złota. Lapis lazuli, o jeszcze świetniej. Normalnie zaraz sobie enchant zrobię. Tu jest cave. Tu jest cave i tu mamy żelazo. A, tutaj mamy górę cave'a, także tutaj od góry nas nic nie zajdzie. I mamy lawę. Okej. To tutaj się nie będę zapuszczał raczej. Mamy jeszcze redstone, który też pozbieram. Redstone się może nawet przydać. Do jakichś mechanizmów mini. Oczywiście na razie to nie myślę o żadnych super sprzętach i tak dalej. Ale może w przyszłości jakiś system otwierania, zamykania drzwi. Albo system włączania w nocy świateł, czy coś takiego. Nie wiem, mogłoby być to dobre rozwiązanie, szczerze nawet. czternaście żelaza. Oj, jak dobrze mi. Jeszcze mamy węgiel tutaj za chwilę. Czy tutaj nigdzie złota nie mogę znaleźć? Nie, nie wydaje mi się, żeby to było tu złoto. Mm, ale wydaje mi się, że będziemy kończyć powoli odcinek. E, tak nam się bardzo dużo dzisiaj udało, jak na taki, e, jak na taką wyprawę. To jest naprawdę według mnie osiągnięciem jak dla nas. Bo spodziewałem się, że diamentów to ja nie wykopię przez najbliższe cztery odcinki. A na szczęście udało mi się dzisiaj i sześć sztuk złota, więc to jest już naprawdę sporo. Tak naprawdę nam dwie sztabki brakują do zrobienia sobie refila, a refil wiadomo to jest uratowanie naszych tych serduszek, które straciliśmy. A w najbliższym odcinku prawdopodobnie już tego refila będę miał, bądź jeszcze będę z wami szukał tutaj. Bo pewnie jeszcze spędzę jeden odcinek w kopalniach i później trzeci odcinek na robienie farm, coś takiego. Myślę, że takie rozlokowanie o, czasu będzie dosyć logiczne i pozwoli mi tutaj szybko się rozwinąć w grze. Więc teraz wrócę sobie jeszcze do posterunku tylko. Do naszego tutaj węgla nie będę zbierał przy lawie, bo jest, jak mówię, przy lawie, więc nie chcę ryzykować sobie. Tu mam jeszcze ten lapis, którego nie wykopałem. Ok, lapisu mamy całkiem sporo, więc jakbym chciał sobie enchant zrobić, oczywiście już mamy. Niestety ja tutaj chyba żadnego źródła wody nie mam, nigdzie pod ziemią. Będę musiał sobie zrobić jakiś kurs na powierzchnię, chociaż nie, tu jest woda. Ej, wiecie co? Pal licho, przedłużymy trochę odcinek. I pewnie, to, pewnie tego pożałuję. O, nie mam tyle żelaza. Dobra, przetopimy to na szybko jeszcze. Bo zrobimy sobie to wiaderko i już bym sobie w następnym odcinku enchant wykonał, bo mam wszystko poza trzciną.
No ale dobra, już bym zebrał sobie wszystko, co tutaj mogę wykopać. Odłóżmy sobie ten, żelazny zostanie, zostanie na awaryjne okoliczności. Ale najwyżej w najbliższym odcinku wybrałbym się po jakąś trzcinę i zrobiłbym sobie enchant. No i to byłoby dobre i mógłbym się wynurzyć wtedy. Z enchantem miałbym już jakąś lekką przewagę, bo mógłbym sobie porobić enchanty wspierające moją zbroję, łamane na wzmacniające moje oręże. Nie, ja tutaj się, się nie zapuszczam. Nie ma takiej opcji, żebyście mnie tutaj zachęcili do wejścia. O nie. Ja zostaję tutaj. Ale w tym momencie dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Oczywiście zachęcam do pozostawienia łapki w górę, bądź w ogóle jakiejś aktywności w postaci komentarza. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!